Koksowina, koksowina! Jak wiecie, na ostatnim odcinku, na ostatnim, jednym z ostatnich odcinków znaleźliśmy tajną bazę taty. I przed odcinkiem wtajemniczyłem Maję, o co chodzi, bo pisaliście, żebym zrobił tajną bazę z Mają. Yy, dlatego właśnie w dzisiejszym odcinku sobie tak myślałem, gdzie zrobić tą tajną bazę, co nie? I tak sobie myślę, pisaliście, żeby zrobić ją pod farmą, co nie, pod farmą na przykład, ale no... No to łatwo było znaleźć, tata na sto procent by znalazł, albo na przykład pod jednorożcem zrobić, no ale to też, no też tak średnio, pod owcami i w ogóle pisaliście, pisaliście, że pod domkiem, pod lisem i w ogóle, ale ja sobie tak pomyślałem i znalazłem jedno miejsce, w którym możemy to zrobić. I właśnie, no pomyślałem, no ja myślę, Maja, ja, ja myślę, no to się zdarza, ale właśnie przygotowałem przed odcinkiem jedną rzecz, którego będziemy robili.
Wy pomyślałeś? Co się stało?
Tutaj to kryłem przez chyba jeden dzień to zbierałem, bo właśnie <laughs> tata rozmnożył tutaj owce, bo budował tato własną tajną bazę, bo ja Maji już pokazałem tą bazę i zastanawiamy się też, czy ją nie wysadzić.
Tak, zro...
Wysadzamy to ty bazę.
Wysadzamy.
I właśnie tata tutaj rozmnażył, ale ja je przefarbowałem, bo odkryłem, że jak się kliknie prawym barwnikiem, to da się przefarbować. Yy, jestem geniuszem. I właśnie tutaj przygotowałem, bo jeszcze na bagnach byłem i zbierałem barwnik i w ogóle i, i z-, przygotowałem tyle wełny, bo mamy plan zrobić tak też, że połowa będzie niebieska, czyli w moim kolorze, i połowa będzie różowa, czyli w moim kolorze. I jeszcze przygotowałem na to pistony, mam takie, taki epicki pomysł na zrobienie, yy, epicki pomysł na zrobienie mechanizmu do tego wejścia, bo to będzie totalnie niewidzialne, ale najpierw jeszcze potrzebuję zrobić sobie przycisk, bo to będzie otwierane przyciskiem.
Ale epicka.
Bo ostatnio sobie tak patrzyłem, patrzyłem, bo wiecie, taka zwykła dźwignia to wiecie, można z-, łatwo zauważyć, kiedy przyszedł. Na przykład tata by mnie gonił, co nie? A ja nagle sobie klikam to i nagle znikam i tata nie wie, o co chodzi, bo przycisku nie widać totalnie i nie widać przejścia. I właśnie w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jaki mam pomysł na tajną bazę, ale na razie sobie wpadłem do dziury. <laughs> Bo na początku chciałem robić sam tajną bazę, ale uznałem, że bo właśnie chcę schować sobie tam też moje itemki, ale uznałem, że Maja mi nie ukradnie itemków. Tak mi się zdaje, że Maja jest uczciwą, yy, bo jest księżniczka.
Nie no, ja jestem super uczciwa.
Mam nadzieję, że jest uczciwą księżniczką i mi nie zabierze wszystkich itemów, bo ja wiem, że na przykład jakiś shop czy tam tata by mi zabrali item, powiedzieli, że o, należy się tacie, należy się tacie, należy się, należy się pieskowi i mi zabieraliby wszystkie enchanty, Maj pewnie też, dlatego ugadaliśmy się, że po prostu zrobimy razem tajną bazę, ale wam zaraz pokażę, w jakim miejscu zrobimy, bo właśnie y, już chyba mi się przycisk przepalił i patrzcie na to.
Ale super itemy zabiera.
Patrzcie na to, zrobimy ją tutaj, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tutaj, chodź, chodź Maja. Tutaj zrobimy tajną bazę w tajnym przejściu, ale to nie będzie gdzieś tutaj przycisk.
Idę, idę. <laughs>
To będzie, patrzcie, będzie, tutaj będzie przycisk, no nie widać go, no nie oszukujmy się, że nie widać tego przycisku, albo na przykład, nie, albo zrobię jakoś bliżej to, bliżej to, żeby było szybciej, na przykład zrobimy tutaj przycisk, no ja bym nie zauważył go, co nie? Ja bym go nie zauważył, jakbym szedł, bo no nikt tak nie chodzi, nikt nie patrzy tak zawsze, no teraz ja niby go widzę, no bo jednak wiem, że to jest, ale patrzcie i zrobię, zaraz wam pokażę, y, jak, jaki chcę zrobić mechanizm, ale najpierw no zrobimy ten timelapse, bo to będzie trochę trwało, więc no timelapse.
Ja też.
Dobra, zrobiłem mechanizm, ale naprawdę on jest kozacki. Poka- patrzcie na to, patrzcie na to, bo normalnie tata miał takie zwykłą dźwignię, co nie? A ja mam, pa patrzcie na to, bo ja zaraz, zaraz wam pokażę. To jest tak, że klikacie przycisk i to się zamyka od razu. Tak samo na wyjście, patrzcie, tutaj jest myk.
Wow.
Poczekaj, tylko nie trafiłem. Myk i się za... i czasami można się <laughs> uderzyć. Ale patrzcie, pokażę wam dokładnie, jak wygląda ten mechanizm. Patrzcie na to. Jest to tak, że jest tutaj, patrzcie, czekaj, muszę tutaj rozwalić. Jest tutaj przycisk. Jest tutaj, widzicie, jest przycisk, który aktywuje to, bo to ciągle jest aktywowane jakby, a jeżeli to przesunie w tą stronę, to jakby przestaje być aktywowane i dlatego piston jakby przestaje to ciągnąć, co nie? I to jest wytyfy. Ja to trochę nad tym kombinowałem wcześniej, bo jeszcze przed odcinkiem sobie patrzyłem, tak samo z tą wełną sobie tą przed odcinkiem musiałem pozbierać, bo e, trochę bym to zbierał, bo jednak zbierałem to parę godzin, e, ale no na razie mam już, mam już zrobiony mechanizm, tylko trzeba jakoś <laughs> ładnie to zrobić.
Ale super.
E, tylko zastanawiam się właśnie, czy zrobić wejście. Ja bym zrobił takie wejście, patrz na to, patrz na to. Bym zrobił takie po prostu schodki. Patrz, patrz, bym zrobił takie schodki i po prostu one by były, e, by szły w dół i jakby, no takie i po prostu było, po, pierwsza część by była tutaj była niebieska, a tutaj by była różowa, co nie?
No.
I tutaj by z tej strony by było niebieskie, z tej strony było różowe, co nie? I moim zdaniem...
Ale super.
I tutaj tylko troszeczkę bardziej się wkopiemy, w razie czego, żeby tata się tam nie dokopał, czy coś w ten deseń. I dobra, i chyba, chyba już? Chyba już można, dobra, i zrobimy takie coś.
Git jest.
I poczekaj, trzeba zrobić jeszcze tutaj e, craft. Ja bym zrobił na wejściu, zrobił crafting w razie czego. Tutaj, o, czekaj, czekaj.
<laughs> A co jak tata pomyśli, że pies jest zakopany?
Yy, nieważne. A i właśnie chciałem, e, chciałem powiedzieć, że tutaj właśnie e, tamta jakby buda dla dwóch piesków, ona była jakby prowizoryczna, bo tutaj właśnie e, w tej bazie be, będę trzymał swoje pieski, żeby było im przytulnie i w ogóle. E, oczywiście będą tam miały powietrze, wszystko będzie dobrze, bo tam wszystko będzie wentylowane. E, a jak będą chciały, będą miały jeszcze cieplutko, będą miały, e, jak to się nazywa, będą miały wełnę.
Zamknę tam mojego kota. <laughs> Żółtego.
Tata, tata pomyśli, że zaginęły nam i zacznie szukać normalnie.
Żółtego. Nie no, tego, tego czarnego zostawiam.
Ale to, do, nie, ale to dobrze, dobrze, będzie, dobrze będzie było mu, dlatego że on też nas zostawił i zastanawialiśmy się, gdzie on jest i co. I, i tata nas oszukiwał. On mówił, że idzie sobie tego, on naprawdę sobie chillował w swojej bazie.
Tata jest kamerem ogólnie.
Tata jest oszustem. I tutaj trzeba jeszcze, o, ja bym takie właśnie zrobił takie schodki, one ładnie wyglądają, tylko będzie trzeba e, trochę bardziej do góry tutaj wykopać. Tutaj, dawaj kop. I chyba mi się wydaje, że będzie teraz dobra, dobra będzie teraz e, odległość jakby do dołu, żeby tata się nie dokopał, bo chyba nikt nie kopie na poziomie e, pięćdziesiątym szóstym żadnego żelaza i nic, no chyba że tata, bo tata jest w sumie troszeczkę, troszeczkę dziwny, nie powiem, ale to tam tylko taka, taki, taki mały przypadek, co nie?
Wykopię! Troszeczkę.
E, taki, <laughs> taki mały przypadeczek.
<laughs>
Na razie wejście, wejście będzie wyglądało, o patrzcie, patrzcie, na razie wejście mam plan, że zrobić takie właśnie, że będzie po, tak będzie to wyglądało, że po lewej będzie różowe, znaczy, że po prawej będzie różowe i po lewej będzie niebieskie. I chciałem zrobić właśnie tak, że tutaj jak rozkopiemy tutaj taki wielki pokój, to właśnie tutaj będzie, po tej stronie będzie jakby niebieski kolor, będzie niebieskie łóżko, w ogóle jakieś niebieskie rzeczy yy, i w ogóle, a po prawej stronie, nie, po lewej będzie lepiej, po lewej będzie lepiej, znaczy, no po lewej.
To będzie lepsza strona, a tu będzie lepsza. <laughs>
Yy, I w ogóle, no i mi, mi się wydaje, że to będzie ładnie wyglądało, będzie tak idealnie taka, wiesz, taka, taka tutaj, tylko ten środek będzie trzeba jakiś inny zrobić, będzie trzeba, biały będzie trzeba zrobić środek. Albo zrobimy,
Masz białe coś?
nie ma, <laughs> ale, ale biały środek, że wiesz, że jakby przedzielenie takie, wiesz o co chodzi.
No tak, ale z czego?
No z wełny.
Zróbmy z... A, dobra, może być.
Wszystko z wełny i tutaj będziemy mieli podłogę, też będziemy mieli chyba drewniane, chyba że zmienimy, jeszcze zobaczymy, bo jeszcze bazę będziemy raczej chyba ulepszać. I będzie jeszcze jedną rzecz będę musiał zrobić w tej bazie, ale to Maja nie może się o tym dowiedzieć potem.
Wytyfy.
Yy, nieważne, nieważne. I w ogóle tajna baza w tajnym przejściu, nikt by się nie domyślał.
Gravel. O.
Gravel, mega.
<laughs>
I bo niby już miałem tą tajną bazę, ale moja tajna baza była moim zdaniem bez sensu, bo totalnie nie była tajna.
Była beznadziejna.
I tata też miał beznadziejną, bo była dźwignia na środku, tak, a ja patrzę, wtopiłem sobie teraz, yy, wtopiłem sobie Przycisk w, po prostu w stone'a i moim zdaniem teraz no, no nie do znalezienia moim zdaniem. Znaczy pewnie tata i tak znajdzie, bo on jednak zacznie coś wysadzać, a po prostu shop zacznie sobie, nie wiem, wywe-, nie no, shop, nie, nie ma bata, żeby to wywęszył.
No tata miał jakiś nadajnik, ja nie wiem, o co chodzi.
Ja, o, patrz, ja bym zrobił jeszcze takie coś i po prostu w, w tych rogach bym walnął na przykład jakiś, nie wiem, albo patrz, takie o rogi bym zrobił. Takie o, tylko poczekaj, u ciebie to trzeba o tak o będzie, to tylko będzie jakiś inny blok, co nie? I bym zrobił takie coś. I jeszcze, yy, i chyba tak to rozkopiemy jeszcze. No co ty <laughs> robisz?
No tak.
A tak, bez kitu mi się wytyfy.
<laughs>
Trochę mi się pomyliło. <laughs> To jednak tata mnie nie nauczył.
Chciałeś, żeby moja strona była mniejsza.
Nie, nie, tata po prostu mnie nie nauczył. <laughs> Tata, tata mnie nie nauczył matematyki, wyliczania.
Wszystko wina taty.
To wszystko tata.
Nie no, teraz, teraz to ja się <laughs> pomyliłam.
Nie, dobrze chyba.
Nie dobrze.
Dobrze było, to no widać, widać kto tu mądry jest.
No, widzisz.
<laughs> Nikt, nikt nie jest mądry.
<laughs>
I właśnie, o, o, gravel, fajny gravel, fajny gravel, nie powiem, że no super, super gravel się robi.
Oj.
I właśnie tutaj będzie trzeba, wytyfy, teraz trzeba będzie to wykopać, trzeba na niebieskie to podzielić i ja bym tu zrobił jeszcze jeden wyżej, żeby było taka, wiesz, taka przestrzeń. Żeby Stanisława się dobrze czuła tutaj, że niby wiesz, że u mnie będzie siedzieć, wszystkie będą siedzieć u mnie, bo u mnie będzie tak niebiesko, że będą myślały, że są na świeżym powietrzu, a nie na jakimś.
Nie, u mnie będzie lepiej, bo różowy to mega kolor.
Ale różowe to się kojarzy z takim... Ale różowy się kojarzy, ja, ja chcę różowy kolor, różowy jest super, ale niebieski jest lepszy. Bo ja nie chcę niebieskich włosów, bo ja, ja, ja nie, ja nie chcę być jak ninja, ja chcę być jak Freeze.
Nie.
No ile gravela!
Farbujemy się na różowo, ale ja nie mogę się pofarbować na różowo, bo mam różowe ubrania.
<laughs> Jak nie możesz?
To ja się pofarbuję na niebiesko.
No ale to będzie, będziesz tak full, full, a, a ej, w sumie. <laughs> Ale nie wiem, czy będzie pasować.
No.
<laughs> Ej, i teraz patrz, bym zrobił taką białą linię, tylko na razie jeszcze nie mamy. Nie mamy, tylko...
Grawy.
Właściwie nie wiem, z czego zrobić podłogę. Może byśmy... Albo podłogę białą zrobimy z białej we... albo z białego tego dywaniku? Z białego dywaniku bym zrobił. Ej, no to fajnie wyglądało moim zdaniem. Czy jeszcze zobaczymy. Bo na razie, na razie zrobię tutaj takiego po prostu prowizoryczną z drewna, chociaż mało mam tego drewna. Taką prowizoryczną z drewna tutaj zrobię, po prostu przykryjemy ją chyba, bo to brzydko będzie wyglądać, chyba przykryjemy po prostu yy, białą wełną. Na razie tajna baza wygląda tak, no nawet ładnie, tylko zastanawiałem się nad tą podłogą, bo napiszcie w komentarzu, jaką podłogę dać, bo na razie nie jestem tak przekonany do tej białej, ale może się przekonam, może będzie pasować z meblami, bo na razie chciałbym, żeby meble wyglądały tak, że to będzie jakby e, jakieś banery będą tutaj wisieć, jakieś, wiesz, jakieś skrzyneczka, jakaś tego i w ogóle, e, no jakieś kowadło, jakieś tam e, piecyk, coś w ten deseń. No mi się wydaje, że tak będzie najładniej to wyglądało.
Ale no, moim zdaniem, jak na tajną bazę to to ładnie wygląda. Już tata mi się wydaje, że miał ładniejszą, ale to dlatego, że e, on jest starszy, on jest starszy, dlatego miał ładniejszą.
Nie, nie, nie.
Znaczy my mamy ładniejsze, ładniejsze kolory, ładniejsze kolory mamy, ładniejsze kolory mamy, to, to po prostu wyróżnia nas, wyróżnia nas.
Tata nas nie nauczył budować baz w ogóle. Nasza baza jest lepsza.
No. Skończyliśmy już zrobić prawie całą bazę, znaczy po części skończyliśmy, bo ja tutaj widzicie sobie tutaj zrobiłem, mam tutaj jakieś, e, jeszcze tu jakieś bloki leżą, jakieś karpetu, mam tutaj zrobiłem sobie dynia mi wyrosły, tutaj mam jakieś jagódki w ogóle, yy, co nie, patrzcie, tutaj nawet Kasię sobie schowam, yy, mam tutaj, no super, mam nawet kowadło, a yy, za mną jest, no moim zdaniem najlepsze, najlepsze co jest w tej tajnej bazie, czyli, bo Mai się niestety nie chciało, powiedziała, że ona jest księżniczką i o, i ktoś, ktoś jej powinien to robić i, i w ogóle, no i nie wiem, nie wiem co, co mam nadzieję, że to zrobisz, a nie, nie, ko, nie ma takiej, kto ci zrobi to, nie ma, nie można tu, nie możesz tu, nie możesz tu nikogo wprowadzać, to jest tajna baza.
<laughs> Ale brzydko. <laughs> Pięknie jest. Nie no, jak... <laughs> Ja kogoś znajdę i ktoś to zrobi. Nie wiem.
No, to chyba, że, chyba, że ja, nie chce mi się ci budować, no, dobra, ale patrzcie, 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 co tutaj mam.
No to... <laughs> Goti. Braciszku.
Tutaj będę schowam wszystkie te itemki, które właśnie y, wyłowiłem i takie cenne itemki, żeby, bo wiadomo, że y, jak ktoś tutaj sobie wbije, to sobie pomyśli sobie, o, o tajna baza, znalazłem sobie i tu nic nie ma w skrzynkach, co nie? A jak zobaczył sobie, no nikt tutaj nie będzie rozwalał tego i będzie patrzył tutaj. Ale jeszcze jest najważniejszy cel, czyli wprowadzić tutaj Stanisławę i, yy, i jednego pieska, którego jeszcze nie nazwaliśmy.
I tego drugiego.
Tego drugiego pieska, którego jeszcze nie nazwaliśmy, więc musimy ich tu prowadzić. Mam nadzieję, że yy, tepną się do nas, a nie wpadną w ścianę, bo wtedy było trochę słabo.
<laughs>
No, trochę chci- chciałbym, żeby była rodzinka piesków. Chodź, chodź, czekaj, one się, mogę je odciąć? Muszę kwiatek rozwalić, żeby odciąć je. Albo czekaj, chodź, chodź, chodźcie, chodźcie.
Ja nie mogę, wytyfy.
Psi, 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 psi.
Onda... <laughs> Psi, psi.
<laughs> Czekaj, czekaj, weź się, schowaj, schowaj się.
<laughs> Czemu tak robisz?
Schowaj się, bo ja cię uderzyłem chyba. Weź się, weź pójdź tam gdzieś na farmę. Ja będziemy przez walkie-talkie gadać, weź te walkie-talkie włącz sobie.
Dobra, ej, ale nie wiem, wywalamy te psy.
Dobra.
Są niemiłe.
Nie, nie wywalamy, nie, one cię pokochają.
Niemiłe są.
Nie, bo one, bo ja cię, bo ty mnie uderzyłaś wcześniej, albo ja cię uderzyłem, nie wiem.
Ty też mnie uderzyłeś chyba.
Nie, szkielet! Co się dzieje? Są dwa szkielety! Psy, dawalajcie ich. Dawajcie. Nie, pies dostał, pies dostał, nie chciałem!
Wytyfy.
Nie chciałem, bo, ale, bo chciałem tego i pies dostał przypadkowo, przepraszam, czekaj. Czemu nie mogę teraz nawalić śmiecia szkieleta? Bo pies go, pies jest nad nim i go bym zabił wtedy pieska. Ale wywalone w tego, tego, chodź.
Mogę przyjść?
No pies, psy, gdzie wy czemu idziecie za tym szkieletem? Czekajcie, muszę nawalić szkieleta, bo jeszcze...
No bo go uderzyłeś, no i one chcą cię bronić.
No bo one, no nie moja wina, że tego. Ej, uważaj, żeby ciebie nie uderzyły.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Czy one się ze mną tepną?
Tepniecie się za mną, magicy?
Tepnęły się chyba?
Tepnęły się. O, jeszcze jeden na łóżeczku. Czekaj, ten, który jeszcze nie ma imienia.
No tepnę.
A Stanisława u ciebie.
<laughs> Widzisz, lepsza strona.
A no to ona będzie u ciebie, dlatego że może on będzie taki, wiesz, taki kontakt. Albo nie, bo oni muszą być razem, oni muszą współżyć, poczekaj.
Nie.
Tak, oni muszą współżyć, że ty sobie kota zaraz potem po, po odcinku sobie to wprowadzisz. Poczekaj, o, i będą sobie tak na tym. Zobacz, jak słodko wygląda, jak sobie wiszą słodko tak w powietrzu.
<laughs> Ale słodko wisiał.
No, jak słodko. I napiszcie też w komentarzu, co możemy zrobić w tej tajnej bazie. Mamy jakieś tajne przejście do bazy taty, albo, nie wiem, tajne, tajne przejście naszych domów, albo coś takiego. Napiszcie w komentarzu, ale no, już kończymy. No i siema, elo, Koksowina, zostawcie subika i łapeczkę, bo teraz codziennie jest daily.
Ela.
Elo!